Cześć, kłaniam się nisko i witam Was w kolejnym odcinku ósmego biegu, w którym będziemy trochę dywagować. Ten film jest no, taką odpowiedzią na część Waszych komentarzy, w których piszecie, co z Robertem Kubicą, pytacie w zasadzie, co z Robertem Kubicą i z sezonem dwa tysiące dwudziestym, więc dziś przyjrzę się zespołom Formuły jeden pod kątem sezonu dwa tysiące dwudziestego i ewentualnych wolnych miejsc, choć oczywiście to wszystko, no może nie z przymrużeniem oka, ale ze sporą dozą niepewności, bo wiele się jeszcze w tym sezonie może różnych dziwnych rzeczy wydarzyć, więc będziemy po prostu mocno dywagować. Ale jeśli komuś taki styl pasuje, to zapraszam, intro i zaczynamy. Robert Kubica i rok dwa tysiące dwudziesty to jest temat bardzo gorący w zasadzie od początku sezonu dwa tysiące dziewiętnastego, gdy okazało się, jak słaby jest Williams, to w wielu miejscach można przeczytać pytania kibiców i e, takie powątpiewanie, czy Robert Kubica będzie w stanie sobie znaleźć miejsce na sezon dwa tysiące dwudziesty w innym zespole, czy zostanie w Williamsie, który będzie szybszy, a może to będzie koniec e, tej drugiej przygody z Formułą jeden w wykonaniu Roberta Kubicy. I dziś spróbuję częściowo oczywiście na to pytanie odpowiedzieć, częściowo, bo sezon dwa tysiące dziewiętnasty jest na tyle, jest na tyle wczesnym etapie, że jakby nie ma co oczywiście jakichś stuprocentowych wniosków wyciągać, ale część informacji o sezonie dwa tysiące dwudziestym i o tym, kto może mieć ewentualnie wolne miejsce, już znamy. No w każdym razie wiele się jeszcze może przez ten rok wydarzyć, wiele się może pozmieniać, więc tak z dystansem podchodźmy do tego, o czym dziś będę dzisiaj mówił. Robert Kubica jeździ teraz w Williamsie, no i takim naturalnym kierunkiem dla wielu kierowców jest to, że zostają po prostu w danym zespole na rok kolejny. Czy Robert Kubica będzie mógł zostać w Williamsie? Czy będzie tego chciał? Czy Williams będzie istniał w takiej formie, w jakiej jest, istnieje teraz? Czy Williams w ogóle będzie istniał? Bo są bardzo odważni eksperci, którzy mówią, że Williams jest na skraju upadku i być może nawet tego sezonu nie dokończy, ale to już są takie bardzo mocne, zdecydowane i, i trochę ryzykowne tezy i, i plotki. Czy Williams zostanie przejęty przez Mazepina i tak dalej, i tak dalej. To jest tak duża niewiadoma, jeśli chodzi o ten zespół, że trudno w ogóle jakkolwiek odnosić się do tego, co może się dziać z tym zespołem za pięć miesięcy, a co dopiero za rok. Więc pozwólcie, że Williamsa akurat pominę w tych całych dzisiejszych dywagacjach, bo to nie ma najmniejszego sensu, bo ani nie wiemy, czy Robert Kubica chciałby zostać w tym zespole, ani nie wiemy, czy Williams będzie chciał zatrzymać Roberta Kubicę, ani nie wiemy, czy to wszystko się poskłada sponsorsko, finansowo i tak dalej. Nie wiemy, tak jak powiedziałem, co będzie w ogóle z Williamsem w sezonie dwa tysiące dwudziestym, więc na razie Williamsa zostawiamy gdzieś z boku, tak jak zresztą to wygląda obecnie w wyścigach. Jeżdżą wszyscy, a Williams gdzieś tam pałęta się w innych rejonach stawki. Skupmy się na innych zespołach i najpierw może odrzućmy te zespoły, które Do których Robert Kubica na pewno nie ma szans trafić w roku dwa tysiące dwudziestym, do których w ogóle ktokolwiek praktycznie nie ma szansy trafić. To są oczywiście zespoły ze ścisłej czołówki: Ferrari, Mercedes, Red Bull. Tam się nic nie, nie będzie zmieniało, jeśli już to w Mercedesie może Bottasa zastąpi Ocon ewentualnie, ale na razie Bottas jeździ tak, że, że sobie tego w tym momencie nie, nie wyobrażam. Hamilton oczywiście tam będzie jeździł, Vettel będzie jeździł w Ferrari, Leclerc będzie jeździł w Ferrari, w Red Bullu zostaje Max Verstappen. Czy w drugim fotelu będzie Pierre Gasly, czy Alexander Albon, czy Daniel Kwiat? Z Red Bullem nigdy nic nie wiadomo, to jest zamknięty świat Helmuta Marko i on tam o wszystkim decyduje, więc trudno stwierdzić, jak to będzie wyglądało w przypadku Red Bulla, ale oni na pewno nikogo z zewnątrz nie, nie wpuszczą i tak samo e, można powiedzieć o, o Toro Rosso. Tam jest teraz Albon i tam jest e, Kwiat e, i oni tylko między sobą jakoś będą ewentualnie tym składem rotować, a nikogo z zewnątrz wpuszczać, jeszcze raz powiem, nie będą. Co dalej? Dalej mamy Renault, w którym miejsca też na sezon dwa tysiące dwudziesty bym się wolnego nie spodziewał. Daniel Ricciardo oczywiście tam będzie jeździł jeszcze przez pewnie ładnych parę lat. Gwiazdorski kontrakt i, i na pewno sezon dwa tysiące dwudziesty z jego, z jego udziałem. Podobnie wydaje mi się, że będzie w przypadku Nico Hülkenberga, który okej, na podium nie stał, okej, często jest niemiłym gościem i może nie wszyscy go bardzo lubią, ale jest kierowcą solidnym. Kiedy trzeba, to przywozi punkty, kiedy trzeba, to dojeżdża, kiedy trzeba, to potrafi pojechać bardzo szybko i zrobić różnicę na, na torze, więc Renault też zostawiamy na tej liście zespołów, w których skład na sezon dwa tysiące dwudziesty się nie zmieni. Co my jeszcze mamy z tych zespołów w czołówce? No to już w zasadzie nie czołówka, to już, to już środek pola. Mamy McLarena, w którym też moim zdaniem do zmian nie, nie dojdzie. Jest tam teraz Carlos Sainz, który wreszcie podpisał nie roczny, a dwuletni kontrakt, a w zasadzie wieloletni, bo tak lubią pisać o tym i, i P R-owcy zespołów, i sami kierowcy, więc do końca nie wiemy, do kiedy ten kontrakt Sainza obowiązuje, ale wydaje mi się, że to jest koniec dwa tysiące dwudziestego. Lando Norrisa też nie wypuszczą z tego zespołu, bo to jest młody gniewny, którego wychowywali sobie właśnie po to, żeby go teraz wsadzić do samochodu Formuły jeden i o ile nie będzie robił baboli, a na razie nie robi, to po prostu w tej, w tej Formule jeden jeszcze na trochę na trochę zagości. Mamy zatem Mercedesa, Ferrari, mamy Red Bulla, mamy Toro Rosso, mamy McLarena. Co nam jeszcze zostało? Muszę spojrzeć. No nie, z tych zespołów, o których chciałem teraz powiedzieć, to już, to już wszystko. Przejdźmy sobie teraz do zespołów, w których może pojawić się jakieś wolne miejsce w sezonie dwa tysiące dwudziestym. Zacznijmy od Alfy Romeo, Antonio Giovinazzi i Kimi Raikkonen w tym sezonie. Kimi Raikkonen teoretycznie z dwuletnim kontraktem, ale z Kimim oczywiście nigdy nic nie wiadomo i może po tym sezonie stwierdzi, że jednak mu się nie podoba jeżdżenie w środku stawki i to nie dla niego. Nie jest to wcale wykluczone. W drugim fotelu Antonio Giovinazzi, który też wcale nie jest bardzo pewny tego, że będzie jeździł w sezonie dwa tysiące dwudziestym.
Bo na razie sam mówi, że jeszcze jego forma nie jest optymalna, ale oczywiście mnóstwo wyścigów zostało i Antonio Giovinazzi może odpalić i Alfa Romeo może go chcieć zostawić i to wcale nie byłby dziwny scenariusz, bo to są Włosi. Włosi chcą mieć swojego kierowcę w Formule jeden Ferrari, który ma mocne związki z Alfą Romeo oczywiście też. Chciałoby Antonio Giovinazziego w stawce, w stawce mieć, ale ewentualnie może nam się tutaj pojawić jakaś, jakaś, jakaś luka. Też pamiętajmy, że Robert Kubica pewne związki z Ferrari miał i była szansa na to, że w tym roku będzie robił coś związanego z Ferrari, czyli że będzie kierowcą w symulatorze tego zespołu i ewentualnie będzie robił coś w innych seriach wyścigowych z Ferrari. Takie plotki były i to była jedna z opcji prawdopodobnie przez Roberta rozważana. Więc może jest to jakiś kierunek, w którym można by kombinować i, i zastanawiać się nad przyszłością Kubicy w, w Formule jeden i sezonem dwa tysiące dwudziestym. Tyle o Alfie Romeo. Przejdźmy do Haasa. To też zespół z jakimiś mocnymi związkami z, z Ferrari. Zespół, który jeśli miał kogoś zwalniać ze swoich kierowców, to raczej zrobiłby to w sezonie po sezonie dwa tysiące osiemnastym i raczej zwolniłby Romana Grosjeana, który kompletnie na początku tego sezonu sobie nie radził. Później się jakoś potrafił poskładać w sobie i jakoś zaczął je lepiej jeździć. Jak będzie jeździł teraz, tak naprawdę nie wiemy, bo Haas na razie spisuje się mocno poniżej oczekiwań i jeśli tak będzie dalej, to, to trudno będzie ocenić kierowców. W Haasie lubią spokój, lubią zachować ten skład, który, który mają, bo tak też Günther Steiner tłumaczył decyzję o pozostawieniu Grosjeana i Magnussena w składzie na, na ten sezon. Mówił, że po prostu chce, aby, aby wiele w tym zespole się nie zmieniało, aby nie musieli wprowadzać kogoś nowego, uczyć go nowych rzeczy, uczyć go współpracy z zespołem, z mechanikami, z inżynierami i tak dalej, i tak dalej. Więc Haas wydaje się, że nie jest skłonny do jakichś mocnych zmian. Czy będzie skłonny zmieniać coś po sezonie dwa tysiące dziewiętnastym? Nie wiem, ale wydaje mi się, że jest to mało prawdopodobna opcja, że tu się coś zwolni, choć oczywiście szansa jest, bo i Magnussen, i Grosjean, z tego co rozumiem, mają kontrakty i tak prawdopodobnie jest do końca tego sezonu, na kolejne lata jeszcze umów nie mają. No i na koniec zostawiłem sobie zespół, co do którego wydaje mi się, że te szanse, jeśli już mówimy o, o szansach, to mogą być, mogą być, no, no, no może są, może mogłyby być największe. Force India. Teraz mamy tam Lance'a Strolla i Sergio Pereza. Oczywiście Lance Stroll będzie w tym zespole jeździł do, do końca świata jeden dzień dłużej, o ile nie ogarnie sobie czegoś lepszego, bo przypomnę, szefem tego zespołu jest jego ojciec. No i na drugim fotelu mamy Sergio Pereza. W drugim fotelu. No i teraz tak, czy Sergio Perez jest złym kierowcą? Nie, Sergio Perez jest kierowcą bardzo dobrym i myślę, że w tym momencie Force India są z niego bardzo zadowoleni. W dodatku wnosi jakieś, jakieś zaplecze finansowe i tak naprawdę to, kto będzie siedział w tym drugim fotelu, zależy tylko od dwóch panów. Od pana Strolla i od pana Strolla. Od Strolla seniora i od Strolla juniora. Jeśli młody powie, że tata, nie do końca mi ten Sergio pasuje, niby wszystko ok, ale jakoś wolałbym mieć kogoś innego, bo Sergio, nie wiem, za mało się ze mną dzieli informacjami, za mało otwarcie mówi o pewnych sprawach. Jakoś nie do końca mi się to, mi się to podoba. No to myślę, że akurat, akurat Lawrence Stroll nie miałby problemu, aby z Sergio Perezem się, się rozstać. Wydaje się, że zawsze Robert Kubica z Lance'em Strollem miał dobre relacje, pomimo tego, co się czasami pisało w, gdzieś w internecie, ale to, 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 to jakby nie była prawda, bo oni żyją ze sobą dobrze. Widać to też teraz na, na torach, oni często w padoku ze sobą rozmawiają. Ostatnio też widziałem z briefingu kierowców, z odprawy kierowców wychodzili też sobie gaworzyli, dowcipkowali i tak dalej, więc wydaje mi się, że te ich stosunki są raczej, raczej lepsze niż, są lepsze niż dobre, czyli są bardzo dobre. Takie można odnieść wrażenie. Więc w takim idealnym scenariuszu dla polskiego kibica i dla kibica Roberta Kubicy byłoby, wyglądałoby to tak, że Lance Stroll powiedziałby: tata, chcę mieć kogoś, kto przekaże mi jakieś wskazówki, kto, kto będzie w stanie naprawdę swoją wiedzą też techniczną zrobić różnicę w tym zespole, kto będzie dla mnie autorytetem, bo nie wiem, czy Sergio Perez jest dla niego autorytetem, kto pojeździ jeszcze kilka lat, ale nie będzie jakimś młodym, gniewnym kierowcą, tylko, tylko kimś, kto jest bardzo doświadczony i nie będzie jeździł jeszcze piętnaście lat w Formule jeden, tylko, tylko bardziej pięć na przykład. No i wtedy teoretycznie wydaje się, że takim kandydatem mógłby być Robert Kubica, który przy okazji może jeszcze jakiś tam wkład finansowy mógłby do tego zespołu wnieść, ale to już jest mocne science fiction, to jest w mocnym takim, no, cudzysłowie, w cudzysłowie albo w nawiasie, nie traktujcie tego bardzo poważnie, to są po prostu jakieś moje zastanawiania się i dywagacje na temat tego, jak mogłoby się to ułożyć idealnie dla nas w Racing Point, ale niewykluczone, jest to całkiem prawdopodobne, że Sergio Perez tam jeszcze sobie trochę pojeździ, no bo jest to bardzo dobry kierowca, nie ma co ukrywać, kwestia tylko tego, co zadecydują panowie Strollowie, a oni mogą zadecydować kompletnie wszystko, także rzeczy, które są teoretycznie wbrew logice. Więc kto wie, ale, ale nie jest to jakaś bardzo prawdopodobna opcja, opcja Roberta Kubicy w Force India, w Racing Point na sezon dwa tysiące dwudziesty. No i tyle, jeśli chodzi tak naprawdę o te miejsca w, na przyszły sezon. Nie jest jakoś różowo, nie jest tych miejsc bardzo dużo, tym bardziej, że pamiętajmy, że jeśli będzie jakieś wolne miejsce w Formule jeden, to mamy całą kolejkę młodych kierowców, którzy teraz już zaczynają pukać do Formuły jeden i którzy jeśli tylko zdobędą superlicencję, to na pewno do tej Formuły jeden będą chcieli wejść. Mamy De Vriesa z Formuły dwa, mamy Latifiego, to wszystko są kierowcy z Formuły dwa. Mamy Latifiego z bardzo potężnymi finansami, mamy Brazylijczyka Setta Sette Camara, Setta Camare, Sette Camare, Sergio Sette Camara, Tak się nazywa ten, ten kierowca i on na pewno też mógłby wnieść potężny budżet do jakiegoś zespołu Formuły jeden, bo Brazylia kocha Formułę jeden, bo Brazylia chce mieć swojego kierowcę w tym, w tym cyrku całym i sponsorzy brazylijscy też na pewno chcieliby jakąś cegiełkę do tego dołożyć. Mamy Micka Schumachera. Kto wie, jaka jest jego przyszłość w motorsporcie i czy on bardzo szybko do Formuły jeden nie będzie chciał zawitać i ktoś go nie będzie chciał bardzo szybko przygarnąć. Mamy pana Mazepina przecież, który też się rozpycha, no ale to oczywiście jest jeszcze kwestia zdobycia superlicencji i tak dalej, i tak dalej, więc jeszcze wiele się może wydarzyć, wiele się w tym sezonie może dziwnych rzeczy wydarzyć. Pamiętamy, co się działo w, w Renault. Jolyon Palmer odchodzi, na to miejsce wchodzi Carlos Sainz, wszystko związane z silnikami, między, z umowami między Toro Rosso, Hondą, Renault i tak dalej, i tak dalej, więc no, dużo się może wydarzyć, dużo się może pozmieniać. Sezon jest jeszcze długi, więc trzymajmy kciuki, aby te wszystkie rzeczy, które się będą działy po kolei, były korzystne dla polskiej sprawy, dla sprawy Roberta Kubicy i mamy nadzieję, że to wszystko się jakoś ułoży. A może Williams jakoś się obudzi i będzie w stanie jeździć szybciej niż dotychczas. Nie jest to też jakiś yy, niemożliwy scenariusz. No, jest to trochę science fiction, ale nie jest to niemożliwe. O tak. Także trzymamy kciuki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy nadzieję, że poskłada się to dobrze. Teraz przed nami weekend z Grand Prix Hiszpanii. Oczywiście zapraszamy na antenę Eleven Sports. Ja z Filipem Kapicą będę w Hiszpanii. No i stamtąd będziemy dla Was relacjonować to, co dzieje się na torze pod Barceloną. A jeśli chodzi o ten film, to już wszystko. Możecie zasubskrybować mój kanał, jeśli Wam się podoba. Zachęcam do tego, bo oczywiście wiele osób mówi, nie, subskrypcje w ogóle nie są ważne, ale a jak, jak Wam się chce, to, to zapraszam. No i to tyle. Do zobaczenia już wkrótce.